Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiem dzisiaj kilka słów o kolejnej części Legend Pierwszego Imperium, a mianowicie o epoce legendy. Jest to czwarty tom serii, można powiedzieć, że pierwszy tom drugiej trylogii. Ja tą książkę wypożyczyłem w Bibliotece Głównej Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej i ją przeczytałem bardzo, bardzo szybko. Nie przedłużając specjalnie powiem tak, że mi się bardzo podobała, ale nie jest to książka w mojej ocenie bez wad, przynajmniej dla mnie. Było kilka momentów, które mi, powiedzmy, sprawiały taką lekką frustrację. Taką, można powiedzieć, frustrację w cudzysłowie, czy takie przygotowanie na to, co może nadejść, już mamy we wstępie od autora, ponieważ wychodzi na to, że książka została podzielona na kilka okresów czasowych. Czyli mamy kilka części, gdzie część rzeczy się dzieje tu i teraz, a niektóre dzieją się później. Nie wiem, czy tu będziemy mieli jakiś fajny spis treści. O, jest. Część pierwsza, druga, trzecia. I trzecia jest zdecydowanie najdłuższa. I mamy takie przeskoki czasowe, czyli mamy w części pierwszej kilkadziesiąt stron dziejące się w zasadzie bezpośrednio po książce poprzedniej. Później mamy kilka lat minęło, czy tam minął rok chyba. Nie, tu było, że minął rok i jest kolejne, że to określę, kluczowe wydarzenie. I później mamy rozdział trzeci, który dzieje się jeszcze później i który jest najdłuższy, najważniejszy, najistotniejszy z tego wszystkiego, bo tutaj fabuła poszła do przodu. No to jest taki problem, który powoduje, że trochę utrudnia czytanie. Dla mnie było to o tyle problematyczne, że ja się wciągam w tych bohaterów i nie lubię być rzucony, pokaż, coś się dzieje i nagle, no nie, to już więcej nie opowiadamy. No, za dobrze mi się to czyta. Wiem, że te wydarzenia, które się dzieją w tej pierwszej i drugiej fazie, są istotne dla kluczowych momentów fabuły wątku czy tam fazy trzeciej, ale to wyrywanie z kontekstu, takie przerywanie mnie troszeczkę drażniło. No ale później dochodzimy do takiego najważniejszego. Dobra. W nawiązaniu do poprzedniego tomu wojna rozpętała się w całości. Mieliśmy w epoce mitu, gdzie ludzie powoli uczyli się, że elfy to nie bogowie. W epoce miecze zdobyli broń, zjednoczyli się, zdobyli broń, miecze, które mogą walczyć z elfami w dużej mierze. I teraz w epoce wojny była wielka, kulminacyjna bitwa o twierdzę, która powiedzmy Miała zwycięzcę w postaci takiego, że ludzie po prostu nie zginęli wszyscy. Tam były gigantyczne straty z obu stron, ale Fein, przywódca elfów, musiał się wycofać. Teraz mamy epokę legend, która powoduje, że przechodzimy dalej, przechodzimy do wojny totalnej. Jesteśmy świadkami tego, z czego można powiedzieć się elfy słusznie obawiali. Ludzi jest za dużo. Ludzi jest za dużo. Więc elfy rozmnażają się szybciej, dojrzewają szybciej i szybciej są w stanie walczyć. I w tych walkach, które trwają i trwają i trwają i trwają, giną coraz młodsze elfy, co powoduje, że w pewnym momencie elfom braknie rezerw. Ale cóż, dowódca Koenig, można powiedzieć królowa, król, przywódczyni ludzi, Persefona, nie chce tej wojny. Ona nigdy jej nie chciała. Ona chciałaby, żeby był pokój między tymi rasami, więc proponuje rokowania pokojowe. Chce, by był pokój. Nie wszystkim to pasuje. Nie wszystkim po jej stronie, nie wszystkim po drugiej stronie. No i tu następuje plan, żeby emisariuszką do pokoju była Suri. Bo całe założenie, które miała Arion w poprzednich tomach, żeby był pokój między ludźmi a elfami, polegał na tym, że trzeba było udowodnić najwyższym elfom, Feinowi i innym, że ludzie są godni, by żyć, bo też mogą władać sztuką. Więc to oni nie są istotami niższego rzędu, tylko po prostu innymi. I taki był plan, więc Persefona w pewnym sensie to podchwyciła, wysyła Suri na rozmowy. No i tu się zaczynają problemy. Co dokładnie się wydarzyło, to ja wam oczywiście nie powiem, ale po tym wysłaniu Suri jako emisariuszki mamy kilka wątków, które się rozdzieliły, można powiedzieć, na trzy emocjonalne elementy. Pierwszy emocjonalny moment to Suri, która w pewnym sensie podróżuje do stolicy elfów i to, co tam się dzieje, jak spotyka się z Feinem. Mega mocne, mega emocjonujące, bardzo fajnie przedstawione. Drugi wątek jest bardzo osobisty Persefony. Mimo że ona jest krótko tutaj na ekranie, można powiedzieć, że tutaj krótko o niej z nią jesteśmy, to jednak ma znaczenie, co się dzieje. Bardzo, bardzo emocjonalne, takie, że chciałoby się poznać dalej. Właśnie te wszystkie te wątki, te trzy główne wątki, które dochodzą do końca, to jest takie, że chcesz wiedzieć, co dalej. To jest cliffhanger. Każdy wątków kończy się cliffhangerem, ale jeżeli chodzi o Persefonę, jest najkrótszy, najmniej rozbudowany, ale bardzo, bardzo emocjonalny. I ostatni wątek to jest w pewnym sensie wyprawa Drużyny, bardzo drużyny, z którą jesteśmy zżyci, których postaci, które bardzo lubimy, mają pewną misję, muszą coś zrobić i wszystko opiera się właśnie o jakieś dziwne legendy, tajemnice, podania, przepowiednie i to wszystko zaczyna się dziwnie spinać i kończy się w takim momencie, że aż człowiek chce wiedzieć, co dalej. Bo się bardzo dobrze kibicuje tym bohaterom. Ja bardzo, bardzo chcę wiedzieć, co się wydarzy. Dlatego też już wypożyczyłem kolejną część i będę ją czytał. Mam nadzieję, że to się fajnie skończy, chociaż jest tu tyle bohaterów, którzy mają tyle za uszami i tyle bólu, który sobie stworzyli, że do końca nie jestem pewny, jakie rozwiązanie będzie ostatecznie korzystne. Aczkolwiek tu jest fajna taka wizja przyszłości, co by było, jakby elfy wygrały. Po prostu wygrały. Bardzo perspektywa możliwa, ciekawa, ale przygnębiająca. Dobra, to tyle. Ja ten cykl polecam, przy czym przygotujcie się, że jak Epoka Legendy się skończy, no to jesteście w środku akcji w pewnym sensie urwani i bardzo, bardzo, bardzo Was ciekawi, co będzie dalej. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.